Przede wszystkim chciałem podziękować trenerowi Kubickiemu za ten mecz. Te nasze spotkania ostatnio są bardzo, powiedziałbym, takie zacięte, wyrównane. Taki był również dzisiaj. Myślę, że spotkały się dwie drużyny, które mają na pewno więcej umiejętności i jakości niż to dzisiaj pokazały. Wydaje mi się, że ten mecz nie stał na jakimś bardzo dobrym poziomie. Dlatego uważam, że ten remis nie krzywdzi żadnej z drużyn. Ja się cieszę, że zespół zareagował pozytywnie, że odrobił na tym trudnym terenie stratę bramki, że zdołał wyrównać. Kontynuujemy jakąś passę, może krótką na razie, bez porażki, ale z pucharem jest to nasz czwarty mecz. Doceniamy punkty z wyjazdu i czekamy już na mecz z Katowicami, bo on będzie za chwilę. Najważniejsze, żeby się teraz zregenerować.
W takim spotkaniu to stały fragment najprawdopodobniej mógł zadecydować o wyniku. Nam się udało ten wynik otworzyć w pierwszej połowie i mam pretensje, że przy tak doświadczonych zawodnikach nie byliśmy w stanie tego utrzymać, z tego względu, że uczulałem, że największe zagrożenie, jakie nam grozi dzisiaj z drużyny ze strony Wisły Płock, to stałe fragmenty z bocznych rejonów boiska. I no nie można w sytuacji, która jest niegroźna, po prostu popełniać takiego wykroczenia, że daje się szansę przeciwnikowi. No, Magdoj słynie z bardzo dobrej gry głową, wiedzieliśmy o tym, ale nie byliśmy w stanie po prostu tego zniwelować. Myślę, że jeżeli chodzi o zaangażowanie, determinację, zresztą słyszeliśmy po meczu, kibice byli bardzo zadowoleni. Ja również z tego elementu jestem zadowolony, aczkolwiek zabrakło troszeczkę jakości, żeby to prowadzenie, które otworzyliśmy w pierwszej połowie, dowieść do końca. Ale to już historia. Trzeba odpocząć, bo te mecze się po prostu nasilają. Natężenie jest spore i pojechać, godnie się zaprezentować do Suwałk. Dziękuję.
Mogę powiedzieć, że widziałem, że na przykład Radic był trzymany za koszulkę. Czy to jest karny, czy nie, interpretacja sędziego. Trener Kubicki pewnie widział, że Cieśliński był faulowany, był bliżej. Ja w ogóle uważam, że ten mecz można było prowadzić inaczej, natomiast no, to jest tylko moja opinia.
Jeżeli ktoś mnie zna, to bardzo ciężko wyłowić gdzieś tam z przeszłości ocenę jakiegokolwiek sędziego, z tego względu, że za to pieniędzy po prostu <laughs> nie biorę, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, no na gorąco można komuś albo pomóc, albo zaszkodzić sędziemu, wyrażając jakieś tam opinie. Tutaj byliśmy świadkami wielu sytuacji, gdzie trenerzy drużyn przeciwnych bardzo surowo oceniali sędziego, jednakże powtórki czy obejrzenie meczu na kasecie, czy tam na CD, czy na pendrive'ie pokazuje, jak można łatwo kogoś skrzywdzić jakąś opinią, dlatego daleki jestem od ocen sędziego. Naprawdę nigdy tego nie robię i mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał robić.